Cześć, z tej strony Paweł z kanału MOTO.STUDIO. Dzisiaj taka naprawa bieżąca, wymiana tarcz w Audi A trzy dwa tysiące dziewiąty rok. Zapraszam do subskrypcji kanału, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dajcie lajka, napiszcie coś w komentarzu, zwiększy to zasięgi naszych filmów. Tak wygląda piasta po oczyszczeniu. Staraliśmy się wyczyścić te wszystkie wżery, ale tu mamy już takie głębokie wżery, których nie mogliśmy doczyścić w żaden sposób. Dobra, no to przechodzimy do montażu tarczy. Jarzma czyszczę pilnikiem takim o kwadratowym. Później przelecę to wszystko szczotką i wyciągnę. Jarzma mamy wyczyszczone, teraz smarujemy. Wkładamy te oblaszki, które trzymają klocki. Tutaj ta u góry. Teraz trzeba posmarować prowadnicę. Tu mamy prowadnicę ładną, czystą. Zamontujemy tarczę Boscha, klocki od A T E. No to moi drodzy, do roboty. Przy wymianie klocków trzeba zwrócić uwagę, czy, w naszym, czy nasz samochód jest wyposażony w czujnik zużycia okładziny. Jeśli jest w taki wyposażony, pamiętajmy, żeby pytać w sklepie, jak kupujemy klocki, żeby miały właśnie ten czujnik. Bo często ludzie kupują klocki i nie ma tego czujnika, później jest problem. Po zamontowaniu tarczy trzeba sprawdzić bicie tarczy. Tarczę dociskamy do piasty, tak jakby było przykręcone koło. No i mierzy, mierzymy bicie. Stawiamy czujnik zegarowy na zero. To jest jedna setka. No i dobra, i mierzymy.
Ta tarcza ma bicie w granicy dwóch setek, dwóch i pół setki, czyli jest bardzo dobrze. Mamy zamontowaną tarczę hamulcową, posmarowaliśmy jarzmo, prowadnicę, zostało jeszcze wyczyścić zacisk, posmarować zacisk. Zmierzyliśmy bicie tarczy, jest w porządku. Dobra, przechodzimy do dalszej naprawy. Przy wymianie klocków, jak i tarcz, trzeba pamiętać, żeby wszystko ładnie oczyścić, jarzma wyczyścić, tutaj zacisk, żeby wyczyścić, te wszystkie przylgnie, tłoczek nasmarować. Trzeba o tym pamiętać, żeby to prawidłowo pracowało. Mamy tłoczek przesmarowaną w tylnym zacisku. Zacisk jest ze zintegrowanym hamulcem ręcznym. W takim zacisku tłoczek wkręca się, nie można go wciskać, bo można uszkodzić wtedy mechanizm ręcznego, a uda, i tak nam nie uda się wcisnąć tego tłoczka. Ta tutaj powierzchnia jest oczyszczona i montujemy zacisk. A więc tak, przód ogarnięty, tarcze wymienione, zaciski przejrzane, cały układ zakonserwowany i teraz zostało tylko wymienić płyn hamulcowy. Robimy to właśnie taką maszyną od A T E F B trzydzieści. Płyn, który zalejemy jako nowy, będzie S L sześć, płyn niskowiskotyczny do układów A B S E S P. Tu zwykły do czwórka nie może być, bo jest za gęsty. No to dobra, bierzemy się za wymianę. Każdego z kół spuścimy mniej więcej dwieście pięćdziesiąt gram płynu hamulcowego. Zaraz to będę pokazywał. Ja mam zrobione takie banieczki do spuszczania. Spuszczam od razu z dwóch kół. Z jednej osi na przykład. Zaczniemy tym, tym razem od tylnej ośki. Zaraz to pokażę. Tak właśnie wygląda płyn po, przy wymianie. Połowa tego płynu jest ciemna, brudna. Ta tutaj dolna część to jest ten płyn nowy, który przeleciał już przez układ. Naprawa Audi dobiegła końca. Wymieniliśmy wszystkie tarcze, olej, filtry, płyn hamulcowy. No więc tak, zapraszam do kolejnych filmów. Zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia.